Mecz był wyrównany, zwłaszcza w drugiej połowie. AVIA stworzyła chyba 5 sytuacji. TOMASOVIA dwie, jedną bramkę strzeliła i jednej sytuacji sam na sam nie wykorzystała. Także gdyby to brać pod uwagę, to może troszeczkę ten wynik nie jest zbyt zasłużony. No a z drugiej strony, no mówię, widać cały czas w nogach moich chłopaków trudy tego okresu przygotowawczego, że piłka nie za bardzo się ich słucha, że sami się dziwią, jak czasami nie potrafią rozegrać najprostszego podania, najprostszej akcji. Ale taki okres to jest. Niestety musimy go wykorzystać do maksimum i to nie jest dziwne, że mają takie problemy z poruszaniem się i z rozegraniem akcji, z najprostszymi sytuacjami piłkarskimi. Na pewno to w pewnym okresie minie i zaczną grać tak, jak potrafią, a ten okres niestety teraz taki jest, że musimy go wykorzystać do końca.
Waszym zawodnikiem został dzisiaj Łukasz Giza. Jak się zgra z zespołem, to powinno być o wiele lepiej ze skutecznością chyba.
No, dzisiaj już miał jedną sytuację idealną, co prawda bramkarz mu wybronił, bo to chyba dzisiaj to był najjaśniejszy punkt meczu bramkarz Tomasovii. Wszystkie sytuacje, które stworzyła AVIA, praktycznie oddawali mu piłkę w ręce. No, Łukasz bardzo ładnie chciał to rozwiązać, chyba jako jedyny przymierzył przy samym słupku w sytuacji no, praktycznie sam na sam, no, ale i tu też się bardzo dobrą dyspozycją wykazał bramkarz Tomasovii. Jestem przekonany, że Łukasz nam nada innej jakości w grze z przodu, no ale to był dzisiaj pierwszy jego, że tak powiem, kontakt z nami. Także tu już trudno wymagać, żeby już dzisiaj rozstrzygał o wyniku meczu.
Jak pan podsumuje dzisiejszego rywala pod wodzą nowego trenera Bogdana Bławackiego?
No, bardzo ruchliwa drużyna, nieźle operowali na tle Avii piłką. Potrafili wykorzystać to, co stworzyli. Tak się mecz skończył.